Pięć, cztery, trzy,
Ładować i go to jedziemy z koksem.
Pierwsza runda.
To jest to z, to, z tą dziurą? Pamiętam już.
Chyba.
Czy z... Tak, z tą, chyba z tą dziurą chyba.
Łyk dla spragnionych.
Tak, z tą dziurą.
Kamila musisz namówić, żeby przyszedł tutaj do gry.
Nie!
Padły do dziury.
Ból jest nieunikniony.
Dlatego... Dlatego ja...
<laughs> Ale jak oni to widzieli, to się tam naśmieli.
O, jest bardzo dobry żniwiarz.
Naw- nawet nie musieli strzelać.
Jest bardzo, jest bardzo dobry żniwiarz, od razu mówię.
Nie, nie,
Żaden opór nie jest nie do pokonania.
cztery zero już ma.
nie wiem, jak on miał. Przejmuję już. Boki macie.
Ta, on bokiem wchodzi.
Do, do, dobry jest. Ogarniam to.
Posmakuj trucizny.
Ta, jakoś, jakoś bokiem musimy wejść, Tomaszu. On jest naprawdę dobry. Zwiał.
Dobra. Nie, to nie ma sensu.
Marność. O, jestem zrobiona.
Nie ma sensu. <clears throat> Nie ma sensu.
Posmakuj trucizny.
Ojejku! Ale żniwiarz jest dobry! On ma trzynaście.
On za każdym razem ci podejdzie z boku, nie?
Ta, on ma trzynaście.
Za każdym razem.
To mamy, nie wiem, poddać mecz przez jednego gościa, który nam, nie wiem, streama zepsuje?
Zacznijmy jeszcze raz.
Nie. Ale już, ale widzisz, ja mówiłem, że to tylko gra, ale...
Nie zdołasz!
Ale nerwa można złapać.
Oddech.
Nerwa można złapać i to takiego niezłego.
Poddajcie się mej woli.
Dałem. No i oweź, ja na... Wiedziałem, że wyjdzie mi z lewej.
Oto manifestacja.
Ale chłop musiał, chłop musiał mieć dziwko, nie? Że zostałem, że mnie zastał wcelowanego.
Ale ma szesnaście jeden, jest kozakiem. Rozpierdziela nas tutaj.
Ewolucja to bolesna droga.
Włączam odliczanie do samozniszczenia.
Oferuję coś więcej.
Obwody adaptacyjne aktywne.
No, ult mi jeszcze mi przysłali, przysłali do mnie. Dobra, u nas wychodzi.
Wow, nie, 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 co ty? Panie kolegu, nie, nie.
Jest w moim zasięgu.
Mocni są. Pamiętajcie, że też niektórzy mogą mieć haksy. To, to, że ktoś jest na przykład bardzo dobry, to my akurat tych osób nie znamy. Może być prawdopodobieństwo haksów. O, dziękuję, wygraliśmy. sześćset dwudzieste drugie miejsce, ranga D.
Wiele jeszcze przed nami.
Dziękuję. D jak dupa. Dziękuję, Kamil.
Zadbajmy o to.
Zainstaluj sobie, Kamilu, Overwatcha.
To jest to, ino że od drugiej strony.
Co za dzień! Co za piękny dzień na misję!
Jak się nie mylę.
O statek.
To jest, to jest pokoik. I no, my są z drugiej strony są.
Druga runda.
Tego co myślę. Tak jest to.
Trochę nam się oberwało, ale jeszcze możemy wygrać.
To jakoś bokiem ten tutaj na górę. O, właśnie tędy. Tu? Tak.
No to jest ten pokoik, śmieszny już tu są.
Usychaj.
No, zapomnij.
To chodź na górę.
Nie, ja sobie sobie na tym zrobię. O, trzeba się poko poko pokodować trochę trzeba iść.
Czas na kolejną próbę.
No to na pewno.
Czujesz, że ja, no ja... Ja miałem różne rzeczy, no.
Wyrzuciłem już jednego przynajmniej za mapę. Zresztą mamy czas, to jeszcze mogę potestować co tu jest.
Posmakuj trucizny. Nie licz na moją szczodrość.
Patrz, jaki on jest kurwa dobry. Ty! No jeden H P przeżył, no jaki farciarz! Albo progamer. dziewiętnaście jeden. On się bawi tutaj z nami, ten gość. Nas, on nas rozpierdala i się z nas śmieje.
Postęp rzadko bywa przyjemny. Translokator na miejscu.
Wszystkich nas zabija.
Łyk dla spragnionych.
Jest. Może się uda.
Wyczuwam twoją słabość.
Nie, on ucieka.
Nie zdołasz!
Wow, w końcu.
Nie wiem co ja wziąłem.
Zajmuję cel. Potrzebuję pomocy.
Błazen. Zaakceptuj swój koniec. Nie licz na moją szczodrość.
Ten bije, patrz na mnie! Ult! <laughs> Tylko Iceman przeżył, bo, bo tank.
Ewolucja to bolesna droga.
<laughs> Wszystko, wszystko ubił. Wszystko ubił, bo tank.
Ja grałem, ja pierwszy raz grałem, gram tym czymś.
A to jest ta Sombra. Masz teleporty.
Ja tym nie umiem używać, ja to pierwszy raz tym.
To teleport, te, teleport się rzuca na ten. Teleport się rzuca na apteczkę.
Gaśnie w to
Kurwa.
A jak ucieka, bo wie, że nie... Ult? Czy co to jest? Ult?
Nie ostanie się nic.
To nie mówi. Kolos.
Twój koniec jest
Poszedłem na niego, ale le, leczyła go Ana. No gość jest niesamowity.
O, ubiłem go.
dwadzieścia cztery cztery.
drobna uciążliwość.
No ja też go raz ubiłem.
Ale on teraz dostał, on ode mnie ucieka. Ze mną szansa chyba wygląda na to, że nie ma. Nie mój.
Żniwiarz jak do kogoś strzela, to się leczy.
Usychaj.
Wiesz?
Nie wiem, gdzie są, wszędzie są.
Wzmacniam siły życiowe.
O kuźwa, to jest coś.
Mm, jak?
Ból jest nieunikniony.
Druga runda.
Rozstrzygnięte. Jestem zobowiązana. Twoja siła staje się moją. Nie zdołasz uciec.
Oni teraz czekają, żeby całą piątką zaatakować. I oni, zobaczysz. O, tam, tam ulta. Jedną osobę tylko złapał.
Posmakuj trucizny.
A, mają teraz inną taktykę. Żeby nas, żeby tutaj nikt nie dochodził.
A teraz oczy szeroko otwarte. Oferuję coś więcej.
Kuchnia, snajper tu jest.
Na blisko! On sobie na blisko snajpi.
Oj, przejmuję.
Przejmą.
Ojej, chory. Tutaj teraz.
Czas na kolejną próbę.
Nie przejmo.
Przejmą.
A może?
Jestem rozpalona do czerwoności!
Runda wygrana.
O.
Oby wróciły ci siły.
No ale tamten naprawdę, z tamtym mamy... Z tamtym mamy kłopoty.
Jeden do jednego.
Kiedy to jest?
Też musiałbym kiedyś zobaczyć, jak się tym żniwiarzem gra, wiesz? Popróbować.
Ile on ma?
dwadzieścia sześć.
O to tu jest, a to, to tam jest jeszcze lepszy, ja tam mam dwadzieścia siedem jeden od niego już.
Dopilnuję, by ta sprawa została rozwiązana.
Więc nie bierzcie tego do siebie, jak zaliczę więcej likwidacji, okej?
A, dobra.
Nie mogę trafić.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Tomek, weź postać, którą umiesz grać. Bo, bo, złote, bo, bo złote kalesony nie będą nasze.
To.
O, złote kalesony, kurde. Teraz tak mówiłem, poczekaj wieczorem do ligi, czy tam do czegoś.
Gdzież on, gdzież on ucieka ode mnie.
Usycha. Naprawię cię.
Ty się leczysz, Tomasz.
Wyczuwam twoją słabość.
Ale...
Przecina, kopie! Poszłem, poszłem za nimi, obydwa! Zrętki były.
Ból.
Nie wiem, kto mnie tam leje, Marku.
Pozwól mi się naprawić.
To ma, a to ma teleport na prawym przycisku.
Ale podlecz.
Mój stan uległ poprawie.
Teleport ma, tak? Może się teleportować.
A na,
Tak jak Symmetra. Tylko że on od razu sam się, nie, nie, nie musi...
a na shifcie, a na shifcie ma przyspieszenie.
Posmakuj trucizny.
Leczyć, leczyć, leczyć.
No to ja, ale ty uciekasz mi. Nie trafiam do ciebie.
Przyjmij mą pomoc. Muszę się doładować.
Wszystko.
Zaczekaj.
Muszę, muszę iść sobie now, nowe leczonko zrobić. Albo tak. A ten Orisa?
Idę u...
A on słaby.
Wróg już na Oto manifestacja nieszczęścia. A jednak się do czegoś przydaje.
Dobra.
Wzmacniam siły życia.
Coś ma, coś mam za dziwne przeczucie.
Poddajcie się mej woli.
Jakaś dziwna podpucha tu jest.
Twój koniec jest w moim zasięgu. Pozwól mi się naprawić.
A, widzieli tego, to...
Potrzebuję chwili na doładowanie.
Chodź, chodź.
A Marek tam wleciał. Marek tam wleciał.
Wleciał.
Marek wleciał i... A Marek żyje.
Ale...
Żyj, żyj.
Tak, ale ja tego tanka plop jednego. O, już leci mi tank ten.
Dla spragnionych.
Wieczny ammo, co ma. Ult.